Cześć, tutaj Marek z kanału Kto Ty Jesteś, ale to już wiecie. Jestem w Janowicach Wielkich, w ośrodku, w chrześcijańskim ośrodku terapii uzależnień Nowa Nadzieja, prowadzonym przez pastora, terapeutę Jarka Wasilewskiego. Jarku, bardzo miło się z tobą spotkać.
Mi również miło. Małe sprostowanie prowadzonym przez moją żonę ze mną. Moja żona jest dyrektorem. <laughs>
O, przez Oksanę Wasilewską z Jarkiem. Jarek, prowadzisz terapię.
Mhm.
Miałem możliwość wziąć udział w dwóch spotkaniach, wczoraj dać świadectwo na jednym ze spotkań. Różne uzależnienia, różni ludzie, robisz niesamowitą robotę, bardzo ci za to dziękuję. Jest to super, że mogliśmy, mogliśmy się spotkać, mogliśmy tu przyjechać. Czemu mogliśmy, to zaraz do tego przejdę. Nagraliśmy ze sobą jedną rozmowę na Zoomie, nagramy niedługo drugą. Powiesz coś więcej, co, co, co w niej się pojawi?
Mhm. Eee, po pierwsze dziękuję, że jesteś tutaj, że uznałeś, że to jest wartościowe na tyle. Dzięki za ten pierwszy odcinek.
Absolutnie.
Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Pierwsza część na kanale Kto Ty Jesteś, to, to wywiad i moja historia, historia mojego życia. Otwieram się tam i mówię o rzeczach, których nie opowiadam zazwyczaj wszystkim, a więc zachęcam do obejrzenia. Kolejna, jakby ciąg dalszy to opowieści, to to, jak znalazłem się w tym miejscu, w którym dzisiaj jestem, jak to się stało, że pomagam ludziom, jak to robimy, troszeczkę dotknę takiego, te, tego tematu.
Tak, czyli, czyli ciąg dalszy, jak, jak Jarek został terapeutą, jak, jak z tego uzależnienia wyszedł, no bo tak naprawdę dotarliśmy tylko do detoksów i, i trzeba było kończyć.
Tak, to było tak fascynujące, że utknęliśmy tam na godzinę.
Tak, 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 tak.
<laughs> Nie wiem, czy to dobrze.
To było, to było bardzo fascynujące. Myślę, myślę, że dobrze. Także, także spodziewajcie się niedługo drugiej części. Ja chciałbym jeszcze pokazać wam, z kim tutaj jeszcze jestem, jeśli mogę poprosić cię, Maćku.
Tada, cały na biało.
Tada.
<laughs>
Maciej Kramarz, bohater pierwszego odcinka Piciorysów. Podróżujemy od, od wczoraj po Polsce do Janowic Wielkich. Fajnie, fajnie tutaj z, z jednym i drugim panem być. I, i z Maćkiem też myślę, że jakąś kontynuację kiedyś nagramy i może Maćka świadectwa posłucham.
Myślę, że tak. Czyli wniosek, wniosek z tego jest taki, że jeżeli ktoś się decyduje wystąpić w kanale Kto Ty Jesteś i opowiedzieć swoją historię, to później dołączy do trupy, która będzie jeździć po całej Polsce i oglądać różne miejsca, które pomagają ludziom wyjść z uzależnień i tak naprawdę zmienić ich życie poprzez, poprzez sposób, w jaki zaczną na nowo na siebie patrzeć.
Niech to będzie misją kanału w takim razie. Do zobaczenia.
Amen.
<laughs>